Dum, dum, dum. Miniaturki.
Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z thrillerem psychologicznym autorstwa B A Paris Za zamkniętymi drzwiami. Za zamkniętymi drzwiami jest kolejną historią z tego nurtu, którym już wiemy, jak się nazywa.
Tak, domestic noir.
Mianowicie...
To jest w ogóle nasze ulubione określenie ostatnimi czasy.
Tak, i teraz... Tak, teraz to jest nasza ulubiona nazwa, jeśli chodzi o gatunek literacki, będziemy ją powtarzać do znudzenia.
Tak. Mhm.
E, i więc mamy tutaj taki bardzo klasyczny motyw dla domestic noir, czyli to perfekcyjne małżeństwo, które no wcale nie jest takie perfekcyjne tak naprawdę.
Skrywają mroczny sekret, który dzieje się gdzieś tam, wiecie, w piwnicach, na strychach i różnych takich miejscach.
Tak, i tutaj oczywiście skojarzenie z Zaginioną dziewczyną, bądź też z książką Sary Pinborough, Co kryją jej oczy, jest jak najbardziej uzasadnione, ponieważ domestic noir tak naprawdę gdzieś kr- Tak, on kręci się gdzieś w tym samych zawsze tematach.
Zawsze opowiada o tym samym, można powiedzieć.
Tutaj jest podobnie, naszą główną bohaterką jest Grace, czyli jedna z, jedna połówka tego perfekcyjnego małżeństwa, która opowiada właśnie nam o tym, co dzieje się wewnątrz jej związku.
Tak.
I to jest zarówno wada, jak i zaleta tej książki, moim zdaniem.
Tak, można powiedzieć. No, to znaczy, zasadniczo ten problem ta książka ma taki, że w przeciwieństwie do Co kryją jej oczy, tutaj kuleje trochę klimat. Niestety, bo można było to zrobić tak, wiecie, trochę bardziej tak mm, mięsiście, żeby to było tak przerażające.
Tak, że my to czytamy, przewracamy te strony takie, no co tu się dzieje, no co tu się dzieje?
Tak. I w ogóle bardzo ciężko jest mówić o tej książce, nie wypowiadając wam spoilerów, no bo wiecie, jakby to, że no idealne małżeństwo, ale czy na pewno, no to to jest w sumie wszystko, co można o tym powiedzieć, bo od razu wiemy, że coś jest na pewno nie tak i tutaj jakby tajemnica się odkrywa, tylko zostaje pytanie, co się dokładnie dzieje nie tak.
Tak. Tak, dokładnie. Tak.
Tutaj rzecz polega mniej więcej na tym, że y, sytuacja kręci się wokół Grace, jej siostry oraz właśnie owego męża Grace, który jest e, prawnikiem, który broni e, kobiet, nad którymi znęcają się mężowie.
Jej męż. Prawnikiem. Tak.
I to też jest istotne właśnie dla całej sytuacji. On jest takim, wiecie, protektorem, obrońcą. To jest mężczyzna, który po prostu, o, on ma siłę, on po prostu uciśniony obrońca, obrońca uciśnionych kobiet, także dokładnie.
Tak, no jest... Tak, no i ma też uznanie jakieś, jest taką postacią w mediach, jest znanym prawnikiem.
Tak.
I tutaj wydaje mi się, że taką najgorszym po prostu, co zrobiła <laughs> autorka w tym, bo tak na wstępie powiem, że dla mnie to jest naj-, największe chyba rozczarowanie tego roku.
No. Mhm.
Ja tą książkę bardzo chciałam przeczytać i byłam mega, mega jej ciekawa już od samego początku, od samego dnia premiery.
No, mogło być lepiej.
I okazało się, że ta tajemnica, która gdzieś tam miała, wiecie, powoli wychodzić, łączyć się w całość, takim puzzle po puzzlu, wyszło na to, że ja ją dostałam na po prostu złotej tacy.
Mhm. No. Od pewnego momentu tak jest, tak.
Wszystko na dzień dobry. I ja już wszystko wiedziałam tak na dobrą sprawę i nic mnie tam dalej już nie zaskoczyło. I obawiam się, że to jest taka książka, którą można nazwać takim, taką plażową lekturą na leżak.
No.
Trochę tak, bo tutaj jakby właśnie to, o czym mówisz, że w pewnym momencie dostajemy całą intrygę na paterze, zamiast czekać do końca z jej rozwiązaniem i potem jest już tylko kwestia, aha, czyli to chodzi o to, jak to się skończy.
Tak.
I jakby nic poza tym, w domestic noir powinno być tak, że i rozwiązanie całej zagadki, i jej zakończenie całej intrygi powinno być w samym końcówce. Powinno być nagle, tak, powinno być nagle,
Tak, jakieś mylące tropy, może byśmy mieli jakichś takich bohaterów, którzy są, o, on jest podejrzany.
no i powinno być tak, że nagle, o mój Boże, o to chodzi! I co teraz? Ostatnie dwadzieścia stron i wiemy, jak to się kończy. A tutaj jakby wyjawienie jest tak mniej więcej w mniejszej połowie, można powiedzieć, przed, przed połową jakoś.
Połow- w pierwszej połowie. Mhm.
No i potem jest tylko kwestia, o mój Boże, jak my wyjdziemy z tej sytuacji, co możemy zrobić?
Tak.
No i tutaj jakby też kwestia jest tego, że Grace jakby nie jest tutaj główną uciśnioną, można powiedzieć. To znaczy chodzi o to, że ona nie jest jakby takim głównym celem, jakby głównym taką osobą, która cierpi.
Celem tej intrygi może, tak.
Tak, celem tej intrygi ona nie jest, jest jakby takim obserwatorem i osobą, od której wiele zależy, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi.
No, mhm.
Jeżeli chcecie wiedzieć, o co tak naprawdę chodzi, no to musicie przeczytać, bo to byłby mega, mega, mega po prostu spoiler, gdybyśmy wam powiedziały.
No tak, no fabularnie nic wam nie możemy powiedzieć.
Fabularnie nie możemy nic powiedzieć przez to, że ta intryga właśnie tak wcześnie się rozjaśnia i w związku z tym się dzieje dużo rzeczy. Ja miałam zasadniczy jeden taki większy problem poza tym nastrojem.
Mhm.
E, kwestia przegięcia w pewnym momencie z nieprawdopodobieństwem tego, jak ta intryga się rozwiązała.
Trochę tak.
Bo w pewnym momencie mamy taką sytuację, która jest tak absurdalna, że nikt o zdrowych myślach nie uwierzy, że to jest możliwe. Bo tak jak wiecie, sytuacja yy, w Zaginionej dziewczynie jest taka, o mój Boże, jaki to jest mindfuck, ale jednak to jest możliwe do zrobienia.
Ona jest bardzo prawdopodobna, tak.
Tak samo co kryją jej oczy, chociaż to zakończenie tutaj ten, ale jakby do tego momentu wszystko gra.
Mhm. No tak.
Tutaj ta sytuacja jedna jest taka...
Taka, no nie.
No nie, jeżeli ktoś czytał, to chodzi mi o sytuację z Hiszpanami w pokoju obok. I w tym momencie będziecie właśnie wiedzieli, o co chodzi.
O Boże!
<clears throat> To jest tak nieprawdopodobna historia.
Tak. Nie, to jest po prostu bzdura, <laughs> wiecie co, naprawdę.
Jest tak bzdurna i to jest tak po prostu niemożliwa opcja, która by miała się kiedykolwiek wydarzyć.
Mhm.
To jest po prostu nierealne. Mi się w to nie chciało uwierzyć i jakby do tego momentu stwierdziłam, że okej, dobra, rozkręca się. Potem miałam takie
Mm.
okej, dobra i dalej już było, można powiedzieć, średnio, niestety.
Tak, bo czytało się z jakby takiej czystej ciekawości, jak to się w końcu skończy.
Tak.
Natomiast generalnie domestic noir bazuje na dwóch rzeczach. Na klimacie, takim wiecie, mrocznym, ciężkim.
Klimat, napięcie. Mhm.
I druga to też jest rzecz, to są bohaterowie, którzy powinni mieć taki, wiecie, bardzo szczegółowy, interesujący portret psychologiczny, a tutaj zarówno Grace, jak i jej siostra, jak i jej mąż, znaczy w sensie mąż Grace, to nie są ciekawe postacie.
Tak. No. Tak.
One są bardzo płytko zarysowane, są dosyć schematyczne.
No nie. Chociaż powiem ci, że mnie siostra, siostra Grace się podobała. Myślę, że ona paradoksalnie była najgłębszą postacią.
Tak, ona... Chyba tak, ale generalnie no ja bym tutaj chciała więcej tych cech, takich wiecie, odkrywania ich powoli, a tutaj takie...
No. No. No niestety, niestety. A szkoda, bo to naprawdę był fajny motyw i można było to dużo lepiej zrobić.
Myślę, że najbardziej cierpi tutaj klimat, bo gdyby był klimat, a bohaterowie byli tacy se, to może nawet ten klimat by to nadrobił i to by było coś więcej.
Tak, mhm, zdecydowanie. sto procent zgody.
No, także co, przejdziemy chyba gwiazdeczki.
Gwiazdeczki.
Ja dam w połowie tabeli piąteczkę.
No, dla mnie to jest jedna mniej, czyli cztery. Z bólem serca.
No.
Jest mi autentycznie przykro, że ta książka aż tak mi się nie podobała, bo po prostu trzymałam za nią kciuki i liczyłam, że to będzie taki, wiecie, wow.
Tak.
A tu nie ma wow.
Wow, no. No ja też liczyłam na trochę więcej. Mnie może jakby... Nie napaliłam się na nią tak bardzo, więc dlatego to jest dla mnie takie, takie pięć, bo nie oczekiwałam mega dużo, oczekiwałam sporo, ale nie wyszło.
Mhm.
Także no szkoda, jeżeli jesteście ciekawi, to możecie zerknąć, zwłaszcza żeby zobaczyć kwestię tego nieprawdopodobieństwa. Jestem ciekawa, jak wam się to, jakby, jak wy to odczujecie, czy rzeczywiście coś takiego jest już przegięciem w tej sytuacji.
Tak.
I no właśnie scena w hotelu w, w Tajlandii, tak? Dobrze mówię, w Tajlandii.
Tak, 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 tak.
Um, dajcie znać w komentarzu, oczywiście oznaczcie jako spoiler, żeby nie, nie spoilerować innym, tym, którzy chcą.
Tak.
Dajcie znać, co wy sądzicie o tej książce, no i wiadomo, jak zwykle. Serdecznie dziękujemy z księgarni internetowej czytam kropka p l za udostępnienie nam egzemplarza do recenzji. No i co? I to było chyba na tyle. Dajcie znać, jak oczywiście, jak zwykle, łapka w górę i do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!